Zapowiada się emocjonujące spotkanie i nic dziwnego, bo dzisiaj stawką jest wielki finał Euro 2024. Czas na półfinał Euro 24. To już półfinały rozgrywek Euro 2024. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Kłaniamy się Państwu, jesteśmy na posterunku. Turniej zbliża się do końca, a emocje, presja, stawka wciąż rosną. Spodziewamy się wspaniałego spektaklu. Nie wiem jak Państwo, ale my nie możemy się doczekać pierwszego gwizdka. Reprezentacja Niemiec zmierzy się z Danią.
Tomku, czas przygotować się na ostateczne rozstrzygnięcia Euro 2024. Meczów coraz mniej, a stawka coraz wyższa. Przed nami rywalizacja na etapie medalowym, walka o prawo do zagrania w najważniejszym meczu turnieju, o którym marzy każda reprezentacja od samego początku rywalizacji.
A oto w jakim składzie zagra dziś reprezentacja Niemiec. Manuel Neuer w bramce. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi razem z Jonathanem Tah. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Przed Państwem skład reprezentacji Danii. W bramce Kasper Schmeichel, w obronie Alexander Bach wystąpi z Mæhle. Dalej Christian Eriksen oraz Pierre-Emile Højbjerg w okolicach środkowego koła. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. Jaki to będzie mecz? Moim zdaniem dużo zależy od dyspozycji Jamala Musiali.
Mało kto tak prowadzi grę i rozumie się z drużyną. Nie zdziwię się, jeśli totalnie zdominuje środek pola, zawiadując większością akcji zespołu. I nie jest przy tym istotne, czy osobiście coś strzeli, bo tak czy siak obrona musi się mieć na baczności.
Uwolnił się spod krycia, okazja! Cofa na przedpole. Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Teraz Jonas Wind. Traci tę piłkę bez faulu. Jonathan Tah. Zagranie do Wirtza. Florian Wirtz. Czy wykorzystają okazję? 1-0! Tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Gramy dalej. Dania traci bramkę. Jaka będzie ich odpowiedź? Kroos. Kai Havertz. Toni Kroos. Dobrze teraz w rozegraniu. Dużo ruchu, dużo podań. Wyraźnie czekają na błąd. Bramkarz jest skupiony. Tak się go nie zaskoczy. Rzut rożny dla Niemców to jest okazja, by bardziej odskoczyć rywalom. Kai Havertz. I piłka wraca do Gündogana. Znakomita interwencja! Znakomita! Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Joachim Mæhle. Piłka do Musiali. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Przytrzymuje piłkę, ale musi poczekać na resztę zespołu. A zatem strzela. Broni. Dobrze. Przy piłce teraz Toni Kroos. Piłkę dostaje Gündogan. I piłka wraca do Gündogana. Szansa! Havertz! Gol! Wielki finał coraz bliżej! Dwie bramki przewagi to naprawdę sporo. Teraz to drużyna przeciwna jest na musiku.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
No to mamy 2-0. Højbjerg. Piłka do Musiali. Kai Havertz. Toni Kroos. Gündogan coraz śmielej z piłką. Co z tego będzie? Gra szybka, od nogi do nogi. Przeciwnicy mogą tylko się przyglądać. Højlund. Dobra piłka za plecy w wykonaniu Højlunda. Co tu zrobił Neuer? Niesamowite! Daleko dogrywa w pole karne. No i już po akcji. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Wrzuca piłkę pod bramkę. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Kai Havertz. Zagranie do Wirtza. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja. Uwaga, górna piłka, dobrze pomyślane. Joachim Mæhle. Nie kombinuje, wrzuca. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Na szczęście pewnie to wybija. Jamal Musiala. Zagranie do Wirtza. Piłka do Musiali. Kroos. Musiala przy piłce. I z piłką Joshua Kimmich. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Højlund. Bez problemu tu się urywa. Czy zdoła strzelić? I będziemy mieli rzut rożny. Daleka piłka z rogu. Dośrodkowanie z rzutu rożnego pod presją, ale wyłapana piłka. Niefortunnie. Na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny. Dania coraz bliżej pola karnego rywali. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Tracą piłkę teraz Niemcy. Højlund. Uderza na bramkę! Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
Z narożnika wrzuca głęboko Eriksen.
Die Nummer 5, Mel.
Piłka teraz u Eriksena.
Die Nummer 11.
I Eriksen raz jeszcze. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Musiala przy piłce. Piłkę dostaje Gündogan. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Echte Fans. Es gibt neue Fanartikel im Fanshop.
Skov Olsen.
Neue Trikots, Schals und Stoffbeutel.
Nic z tej wrzutki nie będzie. Dobre wybicie.
Vielen Dank.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Havertz. Bah. I Eriksen z piłką. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Kai Havertz. Teraz jest niepilnowany. Akcja jeszcze się toczy. Nie do wiary! Tu mogło być naprawdę groźnie. Atakujący zostaje powstrzymany w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Toni Kroos. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ależ interwencja w polu karnym. Kier. Mecz powoli dobiega końca. Reprezentacja Niemiec triumfuje. Naprawdę, pokazali dziś wielką klasę.
No, myślę, Tomku, że od pierwszego gwizdka nie pozostawiają wątpliwości. Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Zablokowane uderzenie! Obronił, ale piłka w grze.
Słychać końcowy gwizdek. Niemcy zagrają w finale, zagrają o puchar najlepszej drużyny na Euro 2024.
Co tu dużo mówić, w pełni zasłużone wejście do finału z dwubramkową przewagą. To nie wzięło się z przypadku. Z każdym meczem coraz szerzej rozwijają skrzydła i aż strach pomyśleć, gdzie leży granica ich możliwości.